Dzień dobry moi drodzy, dawno nie nagrywałam vloga, także dzisiaj stwierdziłam, że go nagram. A to będzie taki w sumie vlog z takiej mojej rutyny, którą robię przed pracą. Pracuję w przychodni jako technik weterynarii, także zabiorę Was w sumie na taki cały dzień. Tutaj już się konie biją, już czekają na śniadanko. Mamy godzinę siódmą i mamy taką piękną mgłę. Także bierzemy się za śniadanko. Ale najpierw oczywiście trzeba się przywitać. Dzień dobry. Dzień dobry. Tak, już śniadanko będziemy robić. I tak. Generalnie to się miało wtedy wszystko pozmieniać. Mieliśmy się przenieść z tego pomieszczenia, ale jeszcze to nie doszło niestety do skutku. Także generalnie w dalszym ciągu tutaj jesteśmy z paszą i generalnie z innymi rzeczami, także e, miejmy nadzieję, że może w końcu się to tam uda zrobić tak, jak chciałam. Nie wiem, zobaczymy. Mm, dzisiaj mam też odebrać worki z paszą, no, także e, tu już nie mam, tu już mam puste, tu mam na mokro. No teraz to się troszeczkę mi zmieniła ta moja rutyna paszowa, ale to, że tak powiem, myślę, zrobię w innym odcinku, a teraz po prostu szybciutko im przygotuję jedzonko. Generalnie już sobie naszykowałam jedzonko, tutaj się namacza i tutaj drugie też. To oczywiście wszystko nie wygląda najpiękniej, najczyściej i ogólnie generalnie nie wygląda super, ale taka jest niestety rzeczywistość, że po prostu nie mam czasu, kiedy to przetrzeć. No, grunt, że w środku jest wszystko w porządku, nic się tam z tym nie dzieje. Także tak jak mówię, tutaj już mam pusto, a tutaj jeszcze mamy jedzonko. Także dostałam dzisiaj na mokro. To sobie musi chwileczkę poczekać. Ogólnie widzę, że już mam dużo, łącznie z witaminami, z innymi suplementami, które dostają, już mam na wyczerpaniu, więc muszę w najbliższym czasie zrobić zapasy. No. A teraz pójdziemy sobie do kurek. No, pogoda jest naprawdę, w sensie jest piękna. Ja bardzo lubię taką pogodę. Także puścimy sobie kurki. Dzień dobry.
Kurki już się biorą za jedzonko, ale trzeba im dosypać, także biorę się za dosypywanie im. Zobaczcie, no. Hmm. Uwaga! My im nie wsypujemy całego, bo one po prostu to sobie wywalają. Po prostu w ciągu dnia się im dosypuje. Pamiętajcie o tym, że jak macie paszę, którą trzeba namoczyć, to ją faktycznie namaczajcie, bo tu akurat widać, jak ona fajnie wodę wpiła i jak zmieniła swoją objętość. Także to samo dzieje się w żołądku, jeśli u koni, jeśli na przykład dacie im ją po prostu suchą. Także chłopcy sobie jedzą. Ceylon oczywiście musi rozrzucać swoje jedzonko. No a ja idę teraz zobaczyć na papugi. Tak, będą przesuwać, będą jeść, ale mają za to czas właśnie teraz dla siebie. Przez to, że noce robią, robią się już coraz chłodniejsze, to już zamontowaliśmy też zasłonki. Dzień dobry! O, tam jedna już sobie wyszła na zewnątrz. Tutaj siedzą sobie na górze. Tam mają kolbę powieszoną. Muszę im wodę zaraz dolać. I jedzonko. Generalnie wypadałoby też to posprzątać, bo widzę, że bardzo sobie nabałaganiły. I ja nie wiem dlaczego, ale one u mnie bardzo mało wody piją. To gdzieś im starcza na dwa, trzy dni. Mniej więcej taki pojemniczek, gdzie ja go nalałam do pełna, a on jest teraz w połowie, jest tutaj ta woda, bo ona tutaj tak schodzi, nie wiem, no w sensie ona tutaj jest, tak jakby, wiecie o co chodzi, tylko nie wiem, no jakoś taki pojemniczek im na dwa dni wystarcza. I tak trochę mnie to, nie wiem, z jednej strony mnie to martwi, bo może moim zdaniem powinny pić więcej, ale z drugiej strony są w porządku, także nie wiem, może to tylko takie moje widzimisię, ale kolby fajnie sobie ogryzły z tego co widzę, albo myszy, bo niestety mamy szabrowników tutaj. O, całe pod tym ociepleniem siedzą. I z zewnątrz zrobiły sobie tunel, także <sighs> Prawie codziennie tu jest sprzątane, żeby po prostu te myszy, żeby papugi mi po prostu nie zjadły tego styropianu. Także tak, też się zaraz za to wezmę, żeby to już było w normie, póki konie jedzą. No i tak. No niestety takie, takie uroki posiadania, że tak powiem, no, życia na wsi, nie? Także wszystko tutaj mamy. Pokażę wam właśnie, jak to wygląda z zewnątrz. Tutaj jest cały ten styropian. I one gdzieś tutaj chyba go wygryzają. Tylko bo tu jest taka mała dziura i chyba przez nią. Aczkolwiek nie wiem, czy przez taką małą dziurę by się myszy przycisły. No. I one gdzieś tutaj mi to po prostu wyrzucają i tam sobie robią tunel. Jeśli ktoś ma z was jakieś sprawdzone sposoby, jak się, że tak powiem, tych myszy pozbyć stąd, to byłabym bardzo wdzięczna, bo niestety, ale żywołapki nam nic nie dały. Nie wiem dlaczego, ale próbowaliśmy je na, do żywołapek łapać, żeby po prostu się ich pozbyć, a żeby nie wyrządzić szkody też u papug, bo po prostu nie chciałabym ich podtruwać czymś, żebym przypadkiem nie podtruła sobie, że tak powiem, innych zwierząt, bo na gospodarstwie to niestety nie tylko są te zwierzątka, które ja hoduję, ale również mam koty. Tak samo nie chciałabym, żeby mi kot któryś się podtruł e, właśnie przez e, jakąś podtrutą mysz. Także preferuję jakieś, że tak powiem, naturalne sposoby łapania tych szkodników. Także jeśli ktoś z Was ma jakiś pomysł, to piszcie mi śmiało w komentarzu, bo naprawdę nie mam pojęcia, co mam już z nimi robić, z tymi myszami. Chłopcy sobie już zjedli, także idą teraz na pastwisko. Także ich sobie już wezmę i zobaczycie już je na pastwisku. I jak zdążyliście już pewnie zauważyć, to nastały tutaj pewne zmiany. Zmieniliśmy płot. W sumie zmieniła go moja siostra z moim tatą. Tutaj do tego naszego wejścia. I powstało tutaj również osobne miejsce do wiązania ich, żeby po prostu nie wiązać tego wszystkiego do płotu. Tak samo, żeby było gdzie siodło powiesić, jak na przykład tutaj coś z tyłu robimy na lążowniku. Także Tak, tu jeszcze prace trochę trwają, także parę rzeczy jeszcze się tu wala, ale generalnie, znaczy parę rzeczy, głównie chodzi o jeszcze parę desek, tak, ale generalnie już nabiera to całokształtu i wygląda to świetnie. Też zdecydowali się to zabetonować, żeby to po prostu było trwalsze. Generalnie to przeważnie jeszcze przed pracą czasem, w zależności na którą godzinę idę, to udaje mi się poogarniać im w boksach. Dzisiaj już się patrzę, że trochę już mam mało czasu, także zrobię to po pracy, tylko im wezmę worki. Ale generalnie robię to albo ja, albo moja siostra, w zależności kto jest w domu. Także, że tak powiem, nic się nie dzieje, jak to się stanie po południu. Też widzę, że nie mają jakoś super mega brudno, także też nie będzie dużo sprzątania.